King Olus. Witam, witam, ja jestem King Olus. Dzisiaj nagramy Brawl Starsa i jak widzicie, nie było mnie długo. Miało być 5 skrzyneczek, ale ja przyszykowałam dla was aż 15. No bo pierwszy odcinek się nie nagrał i trafiłem Rico. Z 5 skrzynek z pierwszej. No ale dobra, to co? Lecimy z odcineczkiem, więc tworzymy pierwsze 15 skrzynek, zagramy sobie giereczkę. Pierwsza skrzyneczka. 22 monety, 5 punktów do Jessie, 25 punktów do Rico. Druga skrzyneczka. 14 monet, 5 punktów do Bo i 25 punktów do Brock. 17 monet, 4 punkty do Daryla i 4 do Piper. 15 monet, 10 punktów do Rico, 25 do Brock. 16 monet, 4 punkty do Jessie i 6 do Barleya. Teraz będziemy trochę szybciej. 19 monet, 6 punktów do Franka i 15 do Rose. 50 monet, 5 punktów do Nity i 5 do Pam i 2 event tickety. 8 skrzyneczek. Było fajnie. Nie, nie, proszę, dajcie mi jeszcze. Nie wiem, Carla. 5 punktów do Dynamike'a i 7 do Piper i 2 bilety na wydarzenie. Pozbiera się tych biletów. 20 monet. 6 punktów do Dynamike'a i 10 do Daryla. 6 jeszcze skrzyneczek, więc mam nadzieję, że coś się jeszcze trafi. Ej, właśnie, zostawcie, a teraz jest moment na zostawienie łapeczki w górę i subskrypcji na tym kanale. 3 łapki w górę to 5 skrzyneczek na moim kanale, więc jak wbijecie 9 łapek w górę, to będzie 15. Jak wbijecie 12 łapek w górę, to będzie aż 20. Dobra. O nie, czemu ja weszłam w rundę? Halo? Dobra, to zróbmy. Ja ciągle.
Brawl Starsa. No, no nie, no, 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 Rico. Czegoś. Dobra, pięciu jeszcze gości zostało. A nie jakby tą Piperkę musieliśmy załatwić, ale niech się nam załaduje ult. To by ją... Ten. Szybciej z tym ultem. Zrobić tą O kurde, zabił ją. I ty. O kurde, co ja odwaliłem. Dobra, plus 6. Dobra, to my lecimy jeszcze z tymi sześcioma skrzyneczkami. Ostatnie 6 skrzyneczek. Więc nam wypadnie i 30 monet, 4 punkty do Rose i 10 do Poco. <laughs> Nic jeszcze nam nie wypadło. A jeszcze zobaczymy, ile mamy szansy na zadymiarza. Tu się da? Chcę chociaż bardzo rzadkiego. 1% i... Nie nawet z dużym. Spróbujmy. Jak mi się nic nie trafi, to nie wiem, co zrobię. 16 monet, 6 punktów do Bulla i 6 do Jessie. Dobra, lecimy. Nieważne co tu jest. Mnie to nie obchodzi. Lecimy. O kurde. Ile tam było monet? I dwa event. Ile tych event już nam wypadło? O! Jest Carl! Wow! Carl! Wow! Carl! Boże! Wow! Drugi. 18 monet. 4 punkty do Dynamike'a i 5 do Carla. Boże. Carl. Dobra, będziemy, ludzie. Teraz ten. Zobaczymy, jak się nim gra.
Carl is my name. Geology is my game.
Czemu on tak mówi, jakby nie miał zębów? To może on nie ma zębów.
Bije po 1200. Nie no, on jest! Jezus Maria, ja nie... Dobra. Plus 2. Ale trafiliśmy ludzie Carla. Ja to dopiero mam farta. 18 zadymiarzy na 27. Kogo nam jeszcze brakuje? Spajka, Kruka, Leona, Mortisa, Tarek, Gina, Bibi, Penny i Tika. Dobra, teraz... W ogóle, patrz, ile monet sobie... Gdzie jest Shelly, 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 Shelly? No nie! Ale patrzcie, ile event ticketów nam dropło. Jedyne społeczności. I pamiętaj, możecie dołączyć do mojej grupy, która się nazywa King Olus. Tu macie napisane. Możecie dołączyć do mojej grupy. Mam nadzieję, że... No, żeby ta grupa też była duża, nie taka malutka z 17. Więc... Kto dołączy ten... Kto będzie dołączał do tej grupy, ten wymienię go na odcinku następnym i zareklamuję jego kanał, jak w ogóle będzie miał. Więc... Jakby co... To możecie dołączyć do tego ja wymienię do tego klanu. Ja was wymienię. Jak stworzycie jeszcze na przykład nowe konto i macie na przykład 5, 10, 20 pucharków, no to to jest od zera, więc każdy będzie mógł. Czekaj, ja muszę zobaczyć mojego najlepszego przyjaciela. Jakiego mam? Wow, ale dobre karty.
Ja ostatnio u niego byłem i on trafił Poco i się tak podjaraliśmy, że nie wiem. To zagram jeszcze jedną rundę Carlem. No bo to jest trochę niesprawiedliwe, że Bobas atakuje, a Carl. Ja mówiłem, że nie chciałbym, by Carl. Fajnie, jakby to byłaby Penny. No ale już trafiliśmy. Ile to pije? A to leczy się odległość? O co chodzi? Chyba. Dobra, nieważne. Nie no, znowu, znowu. Czemu każdy gra tym? Skrzynię nam zabrał. Zemsta będzie słodka. To ma tyle samo HP co ja. No co jest? Nie mogę atakować, ludzie. Zapomniałem, że Carl ma takiego fajnego ulta. O kurczaczki. Nie! O nie! Może. I jeszcze jedno. Jak wy chcecie więcej odcinków z Brawl Starsa, z openingów, to zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, a ja się już widzę z wami w kolejnym odcinku. Jeszcze pamiętajcie, dołączcie do klubu King Olus. Czekaj, ja muszę coś zobaczyć. Czy jak szukaj klubu, czy wyjdzie mi King Olus? No nie, no Mik. K, I, N, G Olus szukaj. King Olus, Basnin King, Brawl King. Brawl King, Brawl King. Srobra King. O, ja jestem. Co to jest? O kurde, ale fajny ten.
Ojej, kto jest tym szefem? Członek, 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 dowódca. Ty, taki gość. Dobra, ludzie, ja się z wami żegnam. Jeszcze pamiętajcie o subskrypcji kanale, łapki w górę. No co? Pa!